Pobudka. Haha, dzień dobry. Jak się spało? <laughs> Dzisiaj to nowa opona. Prosto z garażu. Wczoraj tylko ile? sześć siedem kilometrów zrobił. I łańcuszek nowy, świecący. <laughs> Zobacz, jak się świeci, ładny, czysty. Nie na długo. <laughs> Oh. No to mamy ekipę na dzisiaj. Jedziemy sobie do Cheddar Gorge. Jest to miejsce, z, no, gdzie pojechałem dawno, dawno temu. Jest to miejsce nagrane na jednym z moich pierwszych filmików, a dzisiaj jest tam zlot motocyklistów. Będzie e, więcej e, no, samodzielnie zbudowanych maszyn, czyli takich chopperów, jak to się mówi tutaj custom bikes, czyli takie modyfikowane maszyny. Także podjedziemy sobie, zobaczymy, jakie maszyny tam są. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie padać, a tak poza tym, no to na spokojnie, weekendzik w grupie, bez stresu. To jedziemy. No a dzisiaj znowu nowe twarze, to znaczy poza Sionem i chińskim Sionem. Jest z nami Brazylijczyk z swoją kobitką. Jest też kolega Anglik na Harley'u ze swoją kobitką. Także nowe twarze w grupie. Mówię, nieważne na czym się jeździ, czy to Harley, czy skuter, czy jakiś K T M. To jest jedna ta sama pasja, trzymamy się razem i dzielimy się wrażeniami. O, i kompetycja wolnej jazdy. <laughs> A, będę musiał się zatrzymać. A, no, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Sean ma trudniej, bo jest z pasażerem, a ja sam. <laughs> Jadą, jadą.
No weekend, no co powiedzieć, ruch jest zawsze. Mówię, Anglia mała wyspa, więcej mają aut niż tych dróg. <laughs> Ale już wyjeżdżamy z tej e, wioski, także powinno być lepiej. Nie no, kurna, kropi. O, kolejny weekend z deszczem, ja pierdzielę. Nie no, będę się musiał przeprowadzić. <laughs> Ale mam nadzieję, że to te, tylko ta jedna chmurka tutaj. Ja pierdzielę. Jo, przyjedź do Anglii, będzie fajnie. <laughs> E, nie no, wygląda, że tylko jedna chmurka jest taka, że powinno być ok później. Ale mówię, nie, by, nie, by, nie byłby to brytyjski weekend bez kurna deszczu, nie? <laughs> Ech, przerwa na fajeczkę. Fajny motocykl. O, to jedziemy dalej. Sorry. No, zgubiliśmy Chińczyka. <laughs> No i już dojeżdżamy. Tyle miało być tych motorów, a tu na razie nic. Okay. Yeah. Oh, is down that way somewhere, is it? No i takie maszyny tam były. A w sumie dla mnie to nie za bardzo interesujące. No ale co, jak ktoś lubi, to lubi, nie? A my sobie teraz podjedziemy e, nad morze, może na jakieś lody. Mówię, już się ładna pogoda robi, także czemu nie? Do you wanna lift?
She wants that bike.
G S X R, yeah.
Am I giving it to her yet?
<laughs> Ale bardziej przyjemnie już jest nad morzem. Z tą bryzą. To co to za po e, pokaz jest? Strzelają. <laughs> A dzisiaj jest takie święto tutaj e, wojsk. I powietrznych, i lądowych, i wodnych. Także prawdopodobnie załapiemy się na jakiś pokaz e, lotniczy lub może morski też.
No to byliśmy w zeszłym roku na lodach też. Tam taki fajny motocykl był z kuferkiem i w środku był piesek. <laughs> Sobie siedział. <laughs> Do you wanna swap? Go. Do you wanna swap? Where's the start button? Where's the start button? Fucking hell. <laughs> O ja pierdolę. <laughs> O, znowu, znowu na dobrym sprzęcie jedziemy. <laughs> Ty, ale fajne. A wydaje mi się trochę mniejsze od tego, co miałem ostatnio od Huberta. Nie wiem dlaczego. Nie no, super sprzęcik. <laughs> O, to jest gwóźdź programu teraz, <laughs> to wydarzenie. Nie no, zajebiste. A ma quick shiftera też w tym. Także pierwszy, pierwszy raz w ogóle z quick shifterem jadę. Wcześniej nie miałem w ogóle pojęcia, jak to chodzi. Ale ładnie się zmienia biegi. Nie no, elegancja. Ale fajnie się e, ten e, zbiornik paliwa, bak, między nogami leży. Tak e, naprawdę więcej kontaktu mam z tym G X R-kiem, jeśli chodzi o nogi, we, zewnętrzną, to znaczy wewnętrzną stronę nóg niż e, na moim G, G S X S. No a tu jedzie moja. <laughs> Pierwszy raz widzę swój motocykl od tyłu.
We could've let it all slide. Yeah, and work on all the problems. Oh, are you really leaving me for someone else? I want to let you go. Oh, you can call my name and I'll come running back to you. Running back to you. I'll come running back. You can call my name and I'll come running back to you. Running back. I'll come running back to you.
No, we're gonna swap. I've, I've seen him trying to do wheelie on this. <laughs> My amazing machine, beautiful.
Cool. Looks cool.
<laughs>
I'm not sure you like you like cool.
Yeah. <laughs> No dawaj, dawaj. Gikserek, rozumiesz, to on chce bokiem jeść. Nie, no super maszyna, naprawdę piękna. A mówię, no nie wiem, czy z, e, zrobię zbiórkę na operację, żeby mi nogi skrócić, to wtedy sobie zmienię motocykl na G S X R-a. <laughs> Ale nie, jest zajebista maszyna, naprawdę. To znaczy nie narzekam, ale, ale <laughs> wiecie, o co mi chodzi.
No i dojeżdżamy już do swojego zjazdu. Każdy będzie się rozjeżdżał powoli w swoją stronę. I dzień był super. A wiadomo, jak jest Gixxer, <laughs> na ekranie zawsze jest dzień zajebisty. <laughs> No, to się ekipa rozjechała do następnego wyjazdu. No a dla was, co mam, co zostało, to takie małe zapierdalamento. <laughs> Do zobaczenia w następnym. Hej, pa!
Ooh, baby, on the track, I'm going vroom, vroom. Try and catch me when I pull up in that zoom, zoom. Oh, no, please don't make that call. Me don't want no cause, they ain't ready for the cause. Ooh, baby, on the track, I'm going vroom, vroom. Try to catch me when I pull up in a zoom, zoom. Ooh, uh, driving by the shore, looking for some more. And my Rari going roar. Want you to work. I heard about your resume. Skirt, open up the sesame. Work, yeah. Oh no, no, don't pressure me. Yeah, ooh, yeah, roll out with the referee. Curve, yeah, yeah, I'm turning left now. Burn, yeah, the rubber's on my chest now. First, no, you're not the first one. They done told me I'm the worst one. Yeah, always the pedal to the floor. Yeah, I'm on center. And I don't know what's in my trunk. I'm always front and center. Drive the Rari down the coast, yeah. Rocking my new road, yeah. Always on the road and I don't need no sweater. Ooh, baby, on the track, I'm going vroom, vroom. Try and catch me when I pull up in that zoom, zoom. Oh, no, please don't make that call. Me don't want no cause, they ain't ready for the cause. Ooh, baby, on the track, I'm going vroom, vroom. Try to catch me when I pull up in the zoom, zoom. Ooh, uh, driving by the shore, looking for some more. In my Rari going roar. Want you to race? I cannot do this solo. Pace, yeah, I'm speeding in my Polo. Wait, wait, no, I don't have time for slow-mo. I've been doing this all my life just for the Lolo. I'm in the shower, I've been sober for an hour. When you see me pour up, I need something to devour. Yeah, I'll play it louder. Yeah, I do a crowd surf. Yeah, I'm doing better. All my haters give me power. Ooh, baby, on the track, I'm going vroom, vroom. Try and catch me when I pull up in that zoom, zoom. Oh, no, please don't make that call. Me don't want no cause, they ain't ready for the cause. Ooh, baby, on the track, I'm going vroom, vroom. Try to catch me when I pull up in the zoom, zoom. Ooh, uh, driving by the shore, looking for some more. In my Rari going roar.
<laughs>